Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, a dzisiaj, moi drodzy, GTA Online i kupujemy garaż na 50 samochodów. Lecimy na grubo! 20% rabatu na wszystko od Genesis. Tylko do 19 lutego. Link i szczegóły w opisie. Ogromne podziękowania dla wszystkich wspierających, a w szczególności dla złotych wspierających. Jeżeli również chciałbyś być wspierającym i mieć dostęp do ekskluzywnych 14 bonusów nawet, jak na przykład wspólne granie czy prywatny kontakt na Messenger, no to wszystko znajdziesz pod linkiem w opisie. Dokładnie tak. Słuchajcie, kupujemy garaż na 50 aut, który został dodany wczoraj. Czy to zbieg okoliczności, że 1800 odcinek i nowy garaż długo wyczekiwany przez wszystkich graczy? Tak, to zbieg okoliczności oczywiście. Więc słuchajcie, kupujemy garaż. Dzisiaj jestem oczywiście sam, ponieważ dzisiaj kupujemy, dzisiaj będziemy na stronie, bo dzisiaj będziemy kupować nieruchomość, więc no nie ma sensu, nie będziemy nic wspólnego robili, także dzisiaj solo. Więc wchodzimy na Dynasty 8, lista nieruchomości i proszę o to bardzo niestandardowy garaż za symboliczne 2 740 000. Więc wiecie, to tak trochę coś tanio, no nie? To jest naprawdę dość tanio. Więc coś musi być na rzeczy. Może będą jakieś jeszcze dodatkowe rzeczy do wykupienia bezpośrednio po kupieniu, gdzie wejdziemy do środka. Zobaczymy. Czyli tak, garaż przy Eclipse Boulevard, czyli, mam nadzieję, że dobrze wymówiłem, przy Alei Eclipse. Ok, jedzenie, sen i zmywanie. Daj spokój. Czas zmienić nastawienie. Zapomnij o luksusowych apartamentach. Potrzebujesz tylko produktywnego stylu życia oraz pięciopiętrowego prywatnego garażu, który zmieści się 50 pojazdów. Hashtag proste życie. I zgadzam się, to jest, że tak powiem, budynek, który zdecydowanie można polecić praktycznie każdemu. Jeżeli nie wiecie, co kupić, macie kasę, albo chcecie po prostu mieć coś mega przydatne, słuchajcie. No, w większości garaży macie właśnie niestety, ale 10 samochodów, apartamenty 10, 10 i tak dalej. Tam chyba można było właściwie w apartamentach chyba można było zwiększyć, jak pamiętam. Nie, nie w apartamentach, tylko w biurach, to nie. Ale ogólnie nie ma miejsca, gdzie można kupić, trzymać taką ilość pojazdów. Okej, dobra, nie przedłużając, słuchajcie, zobaczmy. Wygląda to na bardzo podstawowy garaż i tu jest taki dla mnie minus dla Rockstara, że to wygląda tak tandetnie po prostu podstawowo. Nie ma nic jakichś rewelacyjnych nowości. Chociaż zobaczmy, czekajcie, nienaganny. Okej, dobra, są jednak nowości. Industrialny i luksusowy.
Dobra. I tutaj można zmieniać kolor. Aha, tu się zmienia kolor. Czyli nienagannym możemy zmienić sobie kolor tutaj w ten sposób. Ok, czyli zmienia się tylko, że tak powiem, podświetlenie. Spoko. I to jest 2 740 000. Industrialny bez jaj kosztuje tyle samo? Zwykle jest tak, że każdy jakiś inny typ, że tak powiem, właśnie tutaj garażu, czy właśnie jakiś budynku, pomieszczenia, zawsze kosztował nawet 200-300 tysięcy więcej. Więc jakim cudem... Dobra, luksusowy jeszcze zobaczę. Ta sama cena. Ej, no bez jaj, no oni, co oni chcą, żeby oszczędzić? Co jest grane? Rockstar, nie poznaje cię. Zwykle kazaliby za... Nawet kolory, jak pamiętam, nie wiem, czy kupowaliście kiedykolwiek jakieś inne rzeczy, to przecież, nie wiem, w arenie czy cokolwiek, jakieś zmiany kolory ścian to były różnica kilkaset tysięcy za kolorze. A tutaj... Co się dzieje? No bez jaj. Dobra, słuchajcie, oczywiście weźmiemy sobie w takim bądź razie luksusowy w kolorze, myślę, że no, różowego nie ma niestety, tu żałuję, ale jest jakby fioletowy, więc weźmy, ok. Dobra, kupujemy nieruchomość. Proszę bardzo. I słuchajcie, ja w takim bądź razie wychodzę i podjadę sobie do tej miejscówy. Wezmę najpierw do garażu. Ogólnie to jest bardzo dość blisko, chyba kojarzę, także obok mojej agencji dość blisko powinno być. Więc zaraz zobaczymy. Wezmę pierwszy lepszy samochód. Nie będę tutaj kombinował, także weźmiemy sobie samochodzik, który jest po prostu standardowym samochodem. Nie będę gdzieś tam łaził w dół już i szukał, którą furą pojadę. Tylko bierzemy tu. I słuchajcie, ciśniemy od razu do garażu. Czekajcie, garaż powinien być chyba w tamtą stronę gdzieś, nie? Tak, dokładnie. No to jest mega blisko. To jest mega bliziutko ten garażyk. Dosłownie kilometr od mojej agencji. Także dosłownie rzut beretem ze słowiańskiego przy kucu. Okej. Zobaczmy, jak to wygląda. Okej. Dobra, a tam u góry w ogóle coś jeszcze u góry jest, ej. Ciekawe. Bo ja tam widzę, że jakiś jakiś taras jest chyba u góry czy coś. Dobra, zobaczymy. Tylko podejrzewam, że za pierwszym razem trzeba jednak wejść najpierw do środka. I coś czuję, że będzie cutscenka i chcesz kupić coś jeszcze? <laughs> No, coś tak czuję, że tak będzie. Oj tak, skoro nie mogę wejść do garażu, to znaczy, że... Dobra, poziom B1, B2, B3, B4, B5. Dobra, wejdźmy na B1. Zobaczmy.
Wystrój każdego piętra tego garażu można zmieniać w sekcji garaż przy menu interakcji. Wybierz pozycję, personalizuj piętro, żeby sprawdzić i kupić nowy wystrój. Aha. Okej. Okej, dobra. Zobaczmy w takim razie, czyli tak, wybrałem sobie na razie takie coś. Czyli mamy tak fioletowo, bardzo fajnie to wygląda, ale wydaje mi się, chociaż nie, dobra. To jest taki standardowy garażyk chyba z apartamentu, można powiedzieć. Czy ja tu mogę wejść do środka? Okej, jest różnica, mogę wejść tu do środka. Mam przekąski, super, to od razu sobie wezmę wszystkie przekąski, których mi brakuje. Mamy tutaj sok, okej. Dobra, tu mamy jakieś trunki różne. Tutaj mamy chyba trunki, ale chyba tutaj nie można ich się... Nie, nie można ich się napić. Co no, bez... Nie ma w ogóle alko? Ale dziwnie. Bez sensu, jak w garażu nie może być alko. Ale dziwacznie. Dobra. Teraz zobaczmy, co my możemy zrobić tutaj. Cyk. Zarządzanie. A nie, tu, nie tu, nie tu, tu, nie tu. Dobra. Sekunda. Dobra, czyli pod M-ką to będzie. Garaż. Zaproś do garażu, zmodyfikuj wnętrze. Aha. Czyli tu mogę zmienić tylko styl? Akcenty. A, taka sytuacja. Okej, dobra. Czyli totalnie, ja nie wiem, czy to jest sens w ogóle coś tu modyfikować? Bo możemy tak, możemy zmodyfikować, a możemy zmienić po prostu styl i możemy później, widzę, pod spacją akcenty, czyli możemy zmienić kolor. Dobra, to zróbmy tak. Tutaj. A, tu mogę wyjść, tak? A zmienić piętro to pewnie przy windzie. No pewnie, że tak. A jeszcze wyjść na dach możemy, spoko. Zobaczmy wersję B2. Podejrzewam, że będzie wyglądała bardzo podobnie. Okej. Poziom B2. Okej. A tu jest dokładnie, dokładnie tak samo to wygląda. Nawet jest dokładnie to samo wnętrze tam w środku. Dobra. Zobaczmy w takim razie, zmodyfikuj wnętrze. No, luksusowy mi się podoba. A sama zmiana koloru to jest 75 tysięcy, co dla mnie jest bez sensu, bo przecież mogliśmy to zrobić od razu. No nie? Ale z drugiej strony wyszło bardzo tanio. Okej, to żeby się nie mylić, to może pozmieniajmy kolory tych garaży. Czyli na dole mamy fioletowy, czyli ten podstawowy, najważniejszy. Załóżmy, że damy sobie kolor również czerwony jakiś na B2.
I to będą na przykład pojazdy bojowe. Tak? O. Okej. Chyba coś źle kliknąłem. Aha, okej, nie zaakceptowałem. Spoko, za szybko klikam. Luksusowy kolor czerwony, czyli po prostu mogę podejrzeć. I dopiero muszę zaakceptować, tak? Dobrze widziałem? A, czyli kup. Dobra. No to kup. A, jeszcze raz mam potwierdzić. Dobra, czyli 3 razy trzeba kliknąć, czyli najpierw podejrzeć, później kupić i później potwierdzić, że chcesz kupić. Spoko, bardzo przydatne, żeby ktoś nie zbankrutował od zbyt dużo szybkiego klikania. Tak jak ja na przykład teraz chciałem szybko kliknąć coś tam ten i pykło jak pykło. Dobra, weźmy na B3. Czy to robimy fioletowy, czerwony, a u góry później zobaczymy jakieś inne kolory. I później kolorami będę gdzieś tam powiedzmy działał, na przykład auta do dmuchania, które będą jeszcze i tak dalej. To sobie będziemy później jakoś pewnie tutaj ogarniać. Oczywiście luksusowy kolor, a podejrzmy biały może. Wersja biała. Ok, no to tu jakieś limuzyny może, czy coś takiego. Dobra, kolejne 75 tysięcy. Dobra. B3, to weźmy teraz wyżej, czyli B4. Ok, jeszcze pojedziemy na dach, zobaczyć jak później na dachu to wygląda. Zdecydowanie. Ok, B4. Cyk, zmodyfikuj. Cyk i weźmy sobie tutaj na przykład, no czarny może niekoniecznie. Żółty bym może wziął. Na czwórkę. Poproszę. Tak, 75. Dobrze, dziękuję. I ostatni, czyli B5. A później jeszcze na dach zobaczymy, może na dachu też można coś sobie kupić. I wydać jeszcze trochę hajsu. Zobaczymy. Się okaże. Dobra, i B5. Na B5 pewnie, no pewnie tutaj będę dawał auta do dmuchania, powiedzmy, które zostały, które jeszcze chcę zachować. Ok. Klasyczny niebieski, klasyczny czerwony. A zobaczmy, czekajcie, klasyczny niebieski. Jak wygląda klasyczny niebieski? Wygląda kijowo. Dobra, a niebieski? Tam jakieś drewniane elementy się pojawiły, także niekoniecznie. Niebieski też jakoś niespecjalnie. Pomarańczowy, fioletowy, czarny, szary, biały, czerwony, a zielony dajcie. Jakieś soczyste kolory wolę jednak. Aha. Strasznie kijowe te kolory niektóre są. Dobra, to dajmy już na siłę ten niebieski, zwykły taki nowoczesny bym powiedział. Tak, poproszę. Tak, chcę. Niebieski. Wiem, że 75 tysięcy, no ale za zmianę koloru 75... Dobra, niech będzie. A różowego to nie dali, nie rozumiem dlaczego. I teraz zobaczmy jeszcze wyjdź na dach.
Ciekaw jestem, czy można tutaj tuningować auto. Podejrzewam, że chyba nie. To jest tylko garaż, więc nie, na pewno nie można tuningować, bo tu nie ma przecież nic kompletnie, więc no lipa straszna. Jakby dali możliwość jeszcze, powiedzmy, żeby tu można było tuningować auto, no to już byłoby super. A tak to będę musiał chyba jednak w agencji nocować dalej, bo tam najszybciej można wziąć coś tuningować. Okej, tutaj u góry jakieś takie, nie wiem, co to patio czy co. Ale ogólnie widzę tutaj wersja taka ekskluzywna, ale tutaj obok jest jakaś wersja Bieda Edition, zobaczcie. Totalnie. Okej, a nie, to jest dla palaczy pewnie. No pewnie, że tak. Dobra, słuchajcie. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, jak oceniacie ten, jak to się nazywa, jak oceniacie w ogóle ten garaż. A ja w międzyczasie przeprowadzę tutaj swoje samochody, które chciałbym, żeby tutaj były. Także widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, moi drodzy. Po symbolicznej godzince, dosłownie, mam wrażenie, chyba mniej więcej godzina minęła, udało mi się zebrać tu część samochodów, jakie mam. Tak, część. Nie wszystkie, ale większość. Większość aut, które mam, zebrałem właśnie w tym garażu. Zaraz wam pokażę, jak to, że tak powiem, poukładałem i co tam w sumie mam. Ale kwestia jest taka, że nie wszystkie po prostu pojazdy się tu mieszczą. To znaczy motocykle w ogóle nawet nie przenosiłem, zostawiłem je w siedzibie klubu. Z kolei niektóre pojazdy, jak na przykład Sasquatch z Areny Wojny, no muszą zostać na arenie, bo są za duże. Jakiś Phantom Wedge i tak dalej, no to wiadomo, one są w innych miejscach zupełnie. Czy na przykład są pojazdy, które muszą być w bazie, więc cóż. Część rzeczy udało się, część nie. Zajęło to mnóstwo czasu. Więc zobaczmy teraz w takim razie, co my tu mamy. To jest poziom pierwszy, czyli poziom B1. Ogólnie poziom B sugeruje nam też jedną rzecz, że to jest pod ziemią. No bo jak zobaczymy budynek z zewnątrz, no to on nawet nie jest pięciopiętrowy, więc nie ma możliwości, żeby tam się zmieściło tyle pojazdów, więc taka ciekawostka. Okej, dobra, słuchajcie, w takim razie zobaczmy, co my tu mamy. Czyli tak, na początek Overflod Entity MT, czyli pojazd, który był jakiś czas temu dodany. Ja go sobie zostawiłem, podoba mi się. Na tym poziomie ogólnie będą pojazdy, które chcę zostawić, chcę zachować na 99%. Więc to zostawiam, bo mega mi się podoba bryła. Nie wiem jak wam, ale wiem, że niektórzy pisali, że auto jest do kitu i w ogóle, ale mnie się bardzo samochód podoba, fajnie się w miarę go prowadzi, więc ja go zostawiam. Tutaj oczywiście Stirling GT. Jakiś czas temu, nie wiem czy jeszcze tak jest, samochód jest kuloodporny. Można strzelać w szyby i nic się nie dzieje. Nawet jak szyby nie ma, nawet jak drzwi nie ma, to postać w środku była kuloodporna. Był o tym odcinek przez długi czas, nie wiem czy dalej tak jest, nie sprawdzaliśmy teraz, czy dalej tak jest, że ta postać faktycznie jest kuloodporna, znaczy, przepraszam, pojazd kuloodporny i postać nie obrywa. Naprawdę, drzwi nawet nie było i nie można było zastrzelić, nie można było ustrzelić nikogo, kto był w środku. Taka ciekawostka, więc sobie go zostawiam.
Chyba że faktycznie już ten glitch, ten błąd nie będzie występował, no to wtedy pewnie może go sprzedam. Dalej, kolejny samochód, który mi się po prostu mega podoba, jeżeli chodzi o sylwetkę. I go również zostawiam, to jest Declasse Vigero ZX. I to zostawiam sobie też, bo po prostu mi się podoba. Te trzy auta mi się podobają i te trzy auta zostawiam. Chyba że tak mówię, ten niebieski, czyli Sztyrling, przestanie być kuloodporny, to wtedy inna sprawa. Tutaj dwa pojazdy, które, że tak powiem, nie można ich już kupić. Były dostępne przez określony czas, zostały zdjęte ze sklepu, już ich kupić nie można. Czyli oczywiście jest to Winnie Easy Rally oraz Annis 300R. No i te pojazdy, chociaż niekoniecznie mi się podobają, nie robią takiego wrażenia jak te pierwsze trzy, które są z przodu. Dlatego one są z przodu, żeby łatwiej tam było, że tak powiem, szybciej można było do niego wejść i jechać, że tak powiem, w siną dal. To o tyle te pojazdy są z tyłu, bo po prostu są unikalne w tym momencie i bezcenne. Więc zostawiam, ale raczej nimi jeździć zbyt często nie będę. Tutaj z tyłu ukryty jest samochód, który mi się mega podoba i to jest chyba mój pierwszy samochód, jaki kupiłem. Czyli to jest akurat Annis Retro Elegy. Na początku oczywiście on jest, ten Annis jest zupełnie inaczej wygląda, dopiero jak się przejdzie przez tuning u ten tuning, Jezu, jak on się nazywał ten ziomek? Kurczę, zapomniałem teraz. U Beniego, o właśnie, u Beniego, to w tym momencie zmienia się ten pojazd. I to był mój pierwszy pojazd, jaki miałem i chyba nie pamiętam, trzeba było go kupić, nie pamiętam właśnie jak było na początku gry, ale albo trzeba było go kupić, albo dostawało się go za darmo. Nie, chyba trzeba było kupić. Teraz się go dostaje za darmo. No właśnie. Od jakiegoś czasu chyba tak jest. Ale okej, zostawiam. Mega mi się podoba tuning, mega mi się podoba właśnie wygląd. I nawet nie mogę go sprzedać. Najlepsza jest opcja, że nawet nie mogę chyba go sprzedać, bo gdzieś tam widziałem, że przypadkiem opcji nie ma nawet coś takiego. Jest chyba zablokowany jako pierwszy samochód. Więc mamy jeszcze tutaj jedną rzecz, czyli coś, co Joszelka jeździ, samochód, czyli Vapid Sand King XL. I to jest samochód, który robiliśmy na jednym z odcinków Need for Speed z ulicy. Też zostawiłem, mega mi się podoba. Rzadko nim jeżdżę, bo Joszelka nim jeździ i bez sensu tak, żeby wyglądał obok taki sam samochód, żeby stał, tylko że niebieski zamiast różowego. No i mam tutaj jeszcze miejsce na kilka pojazdów, mianowicie na trzy auta jeszcze tu mam miejsce, więc jak pojawi się też coś nowego, słuchajcie, w grze, co będzie, że tak powiem, zwracało moją uwagę, no to pewnie ogarnę temat. Ok, przejdźmy sobie teraz na poziom B2. Poziom B2 to jest poziom, na którym trzymam pojazdy bardziej unikalne, bardziej bojowe, takie strzelające, wiecie, może coś tego typu. Nie wiem, jak to określić.
Czyli mamy tutaj właśnie na przykład, zacznijmy, dlatego czerwono tu jest, bojowo. Łazik Dune oczywiście. Rzadko go używam w sumie, ale wiecie, no mega fajnie wygląda i kurczę, trzeba by coś zrobić na odcinku nim znowu kiedyś. Oczywiście mamy tutaj tak D-klasę Scramjeta, Scramjecik ulubiony, piękny, cudowny, czyli auto, jak to nazywamy, auto Robina. Coś, co jest bardzo problematyczne, czyli Annis ZR380 w wersji Shock. I auto jest o tyle problematyczne, że jak się wbiegnie na kolce, to niestety można zginąć. Nawet jako właściciel, jak będę biegł i wbiegnę na auto, to ja ginę. Więc do tego auta podchodzi się powoli, żeby wsiąść. Naprawdę. No ale też fajny plus, że tam później jeszcze te piły tarczowe wychodzą, że tak powiem, po bokach i z tyłu. No ale jak się wsiądzie oczywiście, to po bokach się jeszcze pojawiają. Także mega super samochodzik. Tu jest oczywiście BWP w wersji świątecznej, czyli takie laseczki cukierkowe świąteczne. No i oczywiście Vigilante. A tutaj mam jeszcze, a nie, mam jeszcze 4 miejsca, tak? 2, 4, tak. Oczywiście Bodhi, czyli samochód Byczek od oczywiście Trevora. Samochód Byczek, bo jak pewnie widzieliście w odcinkach, widzieliście, co robiliśmy z tym samochodem, więc a jak ktoś nie widział, to musi koniecznie zobaczyć. Wpiszcie sobie Byczek Paweł, to pewnie znajdziecie na YouTubie. Ale kosmiczne rzeczy się dzieją, po prostu fizyka wariuje przy tym samochodzie, więc go zostawiłem. Okej, dobra, chodźmy dalej w takim bądź razie. Bo jeszcze mamy 3 piętra. Co prawda już są takie, że tak powiem, bardziej puste. Chociaż nie, nie są takie puste. Czyli teraz mamy B2, no to weźmy na B3. Okej, na B3, jak pamiętam, tam są samochody głównie, które robiliśmy Need for Speed z ulicy. Znalazłem te samochody, po prostu ja ich nigdy nigdzie nie zapisywałem, więc one, że tak powiem, lądowały w losowych garażach, więc je ściągnąłem tutaj, które zostały. No może oprócz tych, te akurat chyba były kupione, ale się już nie mieściły na dole, więc chyba pójdą na sprzedaż, podejrzewam. Czyli mamy Vapid Dominator i Bravado Buffalo. To nie pamiętam z jakiej okazji, ale na którym odcinku to było, ale faktycznie tutaj chyba do sprzedania to pójdzie, a pozostałe, a tam jeszcze dwa są. To chyba przy okazji, jak była ta aktualizacja z tymi wyścigami właśnie, czyli kolejne tutaj Bravado Gauntlet i D-klasy Stallion. Więc to też pójdzie na sprzedaż, a poza tym zostało właśnie z jednego z ostatnich odcinków właśnie tutaj Zion, czyli Need for Speed z ulicy. Dinka Blista Compact, teraz nie pamiętam, też chyba był jakiś taki odcinek, chyba, właśnie też chyba z Need for Speeda. D-klasy Stallion oczywiście. Dinka Blista.
On w ogóle też ma w ogóle te neonki, więc tak ciekawiej. No i Karin BJ XL. No i tutaj są pojazdy, które prawdopodobnie pójdą na sprzedaż, ale raczej tutaj, no może poza tymi tutaj czterema, czyli tymi właśnie wyścigowymi, to większość samochodów będzie bardzo tania, więc raczej nikt nie zauważy różnicy w gotówce. Ale może ewentualnie tutaj te chyba kosztowały, te chyba kosztują więcej. Te chyba po pół miliona są, czy jakoś, czy między pół miliona a milion, nie pamiętam. Więc tutaj jak to sprzedam, to faktycznie połowa tej kwoty plus jeszcze tuning, no to może ktoś zauważy, że nagle o, Paweł ma przyrost gotówki, bo sprzedał coś. I najczęściej jak mam przyrost gotówki, to właśnie wynika z tego, że po prostu coś sprzedałem. Ok, zerknijmy szybko na B4. B4 to są pojazdy, w których mam sentyment. Po prostu to są samochody, które dawno temu kupiłem. Praktycznie na początku gdzieś tam chyba gry, chociaż nie wszystkie. Ale jak widzicie, są akcenty takie fioletowe, na przykład różowej siły, albo tutaj mamy na przykład Enus Huntley. Mamy Enusa Windsora. Enus Windsor ogólnie bardzo mi się mega podobał, także mam go chyba w różnych wersjach, jak widać. Mamy tutaj również Inventero Coquette Classic i to akurat mi się kojarzy z Lucyferem. Taki serial. Co my tu mamy dalej? Enus Windsor, też jeszcze w innej wersji zrobiony. Grotti Turismo R. Ogólnie ten Enus Windsor, nie wiem czy kojarzycie, ale swego czasu, kilka lat temu, bardzo często jeździłem właśnie Enusem Windsorem i dlatego mega mi się podobał ten samochód, bo zobaczcie, ma różne fajne kształty, różne fajne oznaczenia. Także to spoko. Tu mamy We Evil i to auto było chyba robione, tak mi się wydaje, ono było robione chyba właśnie na Dzień Kobiet, jakiś, nie w tym, może wcześniej jakoś. Nie pamiętam kiedy, ale był robiony na Dzień Kobiet chyba tak. Okej. Oczywiście kolejny Windsor. Fan Windsora jestem, naprawdę. Chyba, że wiecie, które moje auto ulubione było, chociaż już teraz nie. Nie wiem, czy te auta będę sprzedawał, na razie zostawiam z sentymentu właśnie. Tu mamy auto prezentowe Vapid Click, Enus Windsor kolejny, no i Bravado Banshee w takiej wersji takiej, można powiedzieć, trochę taki driftowóz bym powiedział. Nie wiem, ciężko powiedzieć. No może nie driftowóz, bo to musiałem do Beniego go wziąć, ale jak wezmę do Beniego, to z kolei nie podoba mi się już wtedy do końca sylwetka. Jest taka bardziej drapieżna, ja wolę taką... Ja go wolę w tej wersji na razie. A wersji drapieżnej u Beniego już robiliśmy właściwie Banshee, więc chyba w sumie nawet nie raz, więc... Okej, dobra i ostatnie pięterko na szybko. To są samochody, które są kupowane niedawno, dość niedawno kupowane i tam są prawdziwe miliony.
Tam są prawdziwe miliony, słuchajcie. O, chociażby tutaj ten pierwszy z brzegu. Że on kosztuje chyba ponad 2 miliony, jak pamiętam. Overflod i Morgan. To jest auto powyżej 2 milionów. I nie tylko, tu jest większość powyżej miliona czy 2 milionów. I to jest piętro samochodów, które będę sprzedawał. Bo po prostu nie chcę ich. Są, bo nie mam czasu ich sprzedać, albo są, bo jeszcze trzeba zrobić Batman Dmucha. Albo chciałem zrobić Batman Dmucha i sprawdzić, jak latają. Więc niektóre czekają na sprzedaż, niektóre czekają na Batmana. A jak się to skończy, to pewnie nagle się okaże, że będę miał 10 milionów więcej po sprzedaży tego wszystkiego. Dobra, co my tu mamy? D-klasę Tahoma Coupe, proszę bardzo. Też jest odcineczka. Mamy D-klasę Tulip M100. Też chyba do sprzedania będzie. Jakoś nie do końca przemawia do mnie ta sylwetka. Ubermacht poszerzony Sentinel Classic też do sprzedania będzie. Najnowszy Classic Broadway również do sprzedania będzie. Ile w ogóle on kosztował, nie pamiętam, ale to jest też chyba dość sporo. No i Imponte Dukes również pójdzie na sprzedaż. Także tych samochodów do sprzedania jest trochę. Tak naprawdę piętro piąte, piętro trzecie na pewno. To są auta do sprzedania i być może jakieś samochody z piętra czwartego też będę sprzedawał. Piętro pierwsze i piętro drugie jest nie do ruszenia na chwilę obecną. Więc jak zobaczycie, że nagle mam nagle, nie wiem, 10 milionów strzelam, nie wiem, czy może mniej, ale będę to sprzedawał za jakiś czas pewnie. Czy to za tydzień, za dwa, za miesiąc, zobaczymy. Jak będę potrzebował kasy, to wtedy będę sprzedawał. Cóż, napiszcie, które auto wam się najbardziej podobało, napiszcie, co myślicie o garażu i dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa! Dzięki, że zostałeś do końca. Koniecznie obczaj poprzednie odcinki. O tutaj.